Cześć, siemano, z tej strony Pieczor, a to jest przegląd snapshota 13w04a. Zapraszam was do oglądania. Aha, i przepraszam was za mój głos, ale to jest wina tego, że jestem chory. W ogóle cud, że ten odcinek nagrałem. A więc kilka snapshotów temu dodano dropper block, czyli blok wypuszczający. Wygląda on tak, czyli bardzo podobnie jak dispenser, lecz zamiast robić daną czynność, wyrzuca on każdy item, jak tam włożymy. I jest to związane ze zmianą w tym snapshocie, która pozwala nam kłaść je do góry nogami, w górę, jak i w dół. Czyli możemy, jest tak jak sami widzicie, brać to od dołu, od góry. I to jest na razie przykład dispenserów, ale jak również na dropper blokach. I to był właśnie przykład, że dropper bloki nie strzelają strzałami, tylko je dropią. Kolejną zmianą jest wprowadzenie do Multiplayer Settings ustawienia zwanego Unfocused Height, czyli wysokość, gdy czat jest tak jakby wyłączony, gdy nie klikamy T. Kiedyś już było, znaczy we wcześniejszych update'ach, gdy mamy tak włączony czat i to jest właśnie ta opcja po lewo, czyli Focused. Tak, właśnie gdy mamy kliknięte T, i do tego jest jeszcze szerokość, co też już było kiedyś, ale nie pokazywałem snapshota, to żebyście tak po prostu wiedzieli. Następna zmiana dotyczy mączki kostnej, gdyż teraz nie wystarczy raz kliknąć na daną roślinkę, tylko trzeba zrobić to tyle razy, ile ta roślinka ma etapów rośnięcia, czyli step by step. O, dokładnie tak jak widzicie i takie fajne particles się pojawiają. I tak samo jest z drzewem, że trzeba kliknąć kilka razy, nie wiem dokładnie ile, to chyba zależy od szczęścia. Zmieniono teraz dispensery w ten sposób, że jeśli w środku jest TNT, to od razu to TNT zostanie aktywowane i wybuchnie. Jeżeli w środku mamy zbroję i stoimy blisko, nie kilka kratek od, bo wtedy nam wydropi to, co jest w środku, tylko gdy stoimy blisko, to wtedy ten element, który jest dropiony, zostaje na nas od razu ubierany. To jest też przydatne, na przykład w mapkach Escape twórcy mogą to zastosować. Można też automaty robić. Następnie, gdy mamy mączkę kostną, to wtedy i blisko tego mamy jeden klocek dokładnie zboże, to ono rośnie. A gdy w środku mamy zapalniczkę, to podpala ona blok przed sobą. I taka jest różnica między tymi, że one wlecą. Dodano możliwość sprawdzania, jaka płyta jest w środku tak zwanego jukeboxa. Robimy to za pomocą takiego śmiesznego repeatera oraz redstone'a. I teraz siła redstone jest zależna od numeru ID, jaki dana płyta ma.
I to już można sobie po prostu po kolei sprawdzić, jakie płyty mają jaką kolejność. I to jest przydatne też w mapach, na przykład Escape można zrobić. O, drzewo mi się zbagowało. A teraz taka trochę może śmieszna rzecz, że jeżeli włożymy do anvila jajko spawnu i zmienimy jego nazwę właśnie, możemy tutaj wpisać co chcemy, weźmiemy stąd to jajeczko gotowe i je położymy, to możemy mieć moba z domyślną, a raczej nie domyślną, tylko własną, customową nazwą u góry. To jest chyba trochę zbagowane. Nie wiem, czy tak miało być, ale no fajna, fajna rzecz. No i ostatnia rzecz, dodano komendę scoreboard. Tylko jak ona działa? Na razie trudno powiedzieć, gdyż jest trochę zbagowana, że tak powiem. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodobał. Zachęcam do dawania łapek w górę. Myślę, że już pewno oglądaliście gdzieś tego snapshota, ale ja go przedstawiłem w dość szybkiej formie. I jest to 4 minuty 30 sekund, więc narka.